Lato, czyli nasze dzieci wyjeżdżają na obozy, na kolonie. Oczywiście musimy je odpowiednio spakować, jeżeli chodzi tutaj o te młodsze dzieciaki, a więc i kremy z filtrem, i nie zapominajmy również o takim właśnie, no nie gadżecie, tylko środku ostroż maseczka. Oczywiście na pewno organizatorzy kolonii o tym wspominali i mówili i na pewno też mają zapasowe, ale dajmy dziecku, bo mogą być właśnie sytuacje takie, gdzie będą przebywały w przestrzeni publicznej, zamkniętej, gdzie coś będą zwiedzać, muzea i wtedy na przykład, i wtedy trzeba oczywiście tą maseczkę założyć. Płyny do dezynfekcji rąk to też powinno się znaleźć w naszym bagażu, w bagażu naszego dziecka, w takim żele. Cały czas mówimy o tym, żeby jednak mieć z tyłu głowy, że ta pandemia jednak jest. No i zachęcamy Państwa do szczepień. Również wakacje są punkty szczepień czynne, można bez rejestracji skorzystać z tego, żeby się zaszczepić i naprawdę w jakiś sposób uchronić się przed COVID-em. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o ten okres wakacji, kiedy nasza młodzież wyjeżdża, czy też spotyka się, no bo już są bary czynne, dyskoteki, restauracje, można spotkać się w większym gronie, można poznać nowych znajomych, więc tutaj też uczulmy nasze dzieci przed tym, że jednak istnieje coś takiego jak pigułka gwałtu, że jeżeli już wychodzą, to żeby wychodziły w grupie osób, które znają. To też młodzi ludzie powinni zwracać też uwagę na siebie, na swoich kolegów, koleżanki, kto z kim jest, co tam się pije, jakiego drinka, czy nie zostawia się tego drinka, idzie się na parkiet. Różne sytuacje się zdarzają i reperkusje po takiej pigułce gwałtu są bardzo, bardzo traumatyczne. No i dopalacze. Dopalacze, bo to jest taki temat, o którym w tej chwili jak gdybyśmy zapomnieli w ogóle, prawda? No bo pandemia, COVID, mówimy tylko o tym, a dopalacze są i cały czas są osoby, które po te dopalacze sięgają. Teraz to poluzowanie obostrzeń, więc większe kontakty też może spowodować to, że ludzie w grupie będą w jakiś sposób chcieli posmakować, sprawdzić, jak to działa, a naprawdę wiemy przecież, że działa to w sposób bardzo tragiczny. Czasem ten jeden raz to jest ten jeden raz za dużo. No i jeszcze, jeżeli pani redaktor pozwoli, taka sprawa jak HIV-AIDS, no bo to jest też temat już w ogóle zepchnięty gdzieś na margines, tak jakby go nie było. No ale wirus HIV jest, ma się dobrze i w dalszym ciągu te zakażenia wirusem HIV są. Więc to też taki apel nie tylko już do młodych ludzi, ale i do osób dojrzałych, bo w każdym wieku tym wirusem HIV można się zarazić, więc jeżeli już jakieś kontakty seksualne, to pamiętajmy o zabezpieczeniu, o używaniu środków tutaj takich jak prezerwatywa. Jeżeli ktoś ma jakąś niepewność, powiedzmy po W takim ryzykownym spotkaniu można zrobić test na wykrycie wirusa HIV. Naprawdę należy chronić swoje zdrowie, bo jest to skarb bezcenny.